No dobra, to dzisiejszy odcinek zaczynamy taką fajną informacją, że mamy wschodzącą gwiazdę polskiej sceny motorsportowej, o której się dowiedziałam trochę z przypadku, bo mi wyskoczył film w propozycjach na YouTubie, a tak dokładnie chodzi o młodego Pelikana, czyli 11-letniego polskiego kierowcy rajdowego Aleksandra Pelikańskiego. Jest to jego pseudonim. Wyskoczył mi jego filmik, bardzo ciekawy, możecie sobie zobaczyć, podlinkuję go w sumie w opisie, żebyście wiedzieli. Film, w którym miał okazję jechać bolidem F4, co jest osiągnięciem, bo no kurczę, on jest taki mały, ma 11 lat, 35 kilo bodajże waży.
Ma 11 lat.
To jest bardzo malutko. No i kurczę, taki mały, w takim bolidzie super jechać, mega.
Cały bolid dostosowany pod niego.
Do niego, tak. Możecie sobie dokładnie na tym filmie zobaczyć, jak jego mechanik wlewa tą formę, żeby dotłoczyć jego miejsce dokładnie dla niego. Cały bolid pod niego zrobiony, dociągane pedały i tak dalej, sprzęgło.
Pedały.
Mega w ogóle fajnie się to oglądało. No i miał okazję pojeździć na Silesiaringu. I sobie pojeździć tym bolidem. I dobrze mu to szło.
Najmłodszy w tej kategorii w ogóle. Miał w ogóle najmłodsza osoba właśnie w tym wieku, że jeździła bolidem F4, no nie?
Tak. F4, dokładnie. Co prawda starej generacji bolid, no ale jednak bolid, no.
Mimo wszystko, no jak na 11-latka.
No kurczę, to, no jak oglądałam film, no to mówił, że to było jego spełnienie marzeń po prostu, nie?
Nie dziwię się.
Więc czekamy na Formułę 1 kiedyś.
Tak, Formuła 2, 3, 4, 4 i teraz będzie...
4, 3, 2, 1.
O, 4, 3, 2, 1. It's lights out and away we go.
We go! <laughs>
Halo, Padok?
Halo? Padok?
Zaczynając nasz może sekcję newsową <laughs> naszą, zaczniemy od tego, że w internecie krąży wielka drama i krążą filmiki, które pokazują jednego z pracowników Racing Bulls, który podsycał tłum, żeby wybuszał Lando Norrisa, jak odbierał swoje trofeum pierwszego miejsca w São Paulo.
Nie, ładnie.
Mega nieładnie. Właśnie jest to filmik, na którym właśnie ten pracownik, no bo wiemy, że to jest pracownik, bo byle kto nie ma wstępu na podium, to nie tak, że ktoś tam może sobie wejść i wiemy, że to jest właśnie pracownik w uniformie Racing Bulls, jak tam pokazuje kciuki w dół na tym nagraniu, jak akurat Lando Norris odbiera swoje trofeum.
Tak.
I Racing Bulls jako zespół wydali oficjalne oświadczenie, oczywiście dyplomatyczna gadka, że zostało to rozwiązane w zespole i w ogóle, ale my na przykład uważamy, że to powinny być większe konsekwencje, bo to mega niesportowe zachowanie.
Mhm. Bardzo. Ja uważam, że ten pracownik powinien wytypować oficjalne przeprosiny w ogóle dla Lando.
Tak, jak najbardziej, no bo kurczę, co to jest? Jesteśmy w sporcie, ścigamy się, to jest rywalizacja, co to ma być za wybuczenie?
Co to ma być? Tym bardziej, że to nie jest pierwszy raz, kiedy buczą na Lando.
Mhm, dokładnie, to no, jest jakimś tam faworytem. Fanom się nie podoba i ogólnie słychać taką opinię, że McLaren faworyzuje Lando i stąd to wybuczenie miało niby być, ale no to jakby wyszło od fanów, to jeszcze może bardziej zrozumiałe niż jeżeli pracownik jakiegoś teamu, który w sumie nie jest w rywalizacji bezpośrednio z McLarenem, bo to Racing Bulls, no to nie są w rywalizacji tak o czołówkę ani nic, no podsyca do takiego niesportowego zachowania tłumu, no w ogóle niezgodne moim zdaniem z duchem całego sportu.
Faworyzuje Lando. Tak. No właśnie. W ogóle, że ktoś miał, że komuś przyszło do głowy coś takiego zrobić.
Mhm. No, to prawda.
Pracując tam.
Tak, to prawda.
No.
Więc szczerze, słabe, słabe, nie popieramy.
Słabe zachowanie, nie popieramy czegoś takiego.
Kolejnym newsem, szybkie strzały robimy, pada do Was filozoficzne pytanie, no i do Oli.
Mhm.
Czy Hamilton zawodzi Ferrari?
Ja myślę, że i Hamilton zawodzi Ferrari, i Ferrari zawodzi Hamiltona.
Tak, to jest taka po prostu relacja. Jedni coś się oddają, zawód, i drudzy go po prostu odbierają i to się napętla.
Tak, i to się napętla, nie? I to się napętla, <laughs> napętla, napętla i jest tylko gorzej i gorzej.
Tak, to prawda. Nawet Ralf Schumacher, czyli młodszy brat Michaela Schumachera, siedmiokrotnego mistrza świata, tak, przypomnijmy o tym, warto, to on się wypowiadał na ten temat i generalnie z wielką krytyką właśnie w stronę Lewisa Hamiltona, że jest już za stary jednak może na ten fotel i nie nadąża za innymi bolidami Formuły 1.
Mhm.
No w końcu jest już po 40, niedługo 41 lat.
Może coś w tym być.
Może coś w tym być. Zmienił team, w którym był bardzo długo i przeszedł do Ferrari. Nie wiem, może liczył na jakąś... No myślę, że Ferrari liczyli na większe, lepsze rezultaty, lepsze wyniki. No a Hamilton jak na razie tego nie dowozi.
No ale w sumie z drugiej strony czego się spodziewać, skoro Ferrari samo w sobie nie dowozi za bardzo.
To prawda.
Tam jest problem z mechanikami, bolidami, ze wszystkim dookoła.
No.
No i jeszcze plus teraz, kurczę, mają najdroższego kierowcę.
Właśnie. Hamilton jest najdroższym kierowcą aktualnie na torze.
I on nawet nie był na podium w tym sezonie.
Mhm.
To są straty.
Tak, Charles był kilka razy, ale nie zdobyli pierwszego miejsca. Nie wygrali żadnego ten.
No.
I aktualnie Ferrari jest czwarte w klasyfikacji konstruktorów, a przypomnę, że w zeszłym sezonie byli drudzy.
To jest duży spadek. Jak na taki zespół w ogóle, to jest straszny spadek.
To jest jednak spadek. Gdzie tutaj mamy mistrza świata siedmiokrotnego, Ferrari i w ogóle, i jak on przychodzi do Ferrari, to nagle Ferrari spada o dwa
No.
Miejsca.
miejsca w dół. No to to jest jakiś po prostu...
Niepokojące. No dobra, ale co z tym Ralfem? Co on powiedział?
On w ogóle jest bardzo takiego zdania, że Ferrari powinno jednak iść w młodą krew, w młode, nowe talenty i tutaj zaproponował Oliego Bearmana, który aktualnie śmiga w Haasie, że byłby lepszym rozwiązaniem dla zespołu z Maranello.
Mhm.
Szczerze, właśnie on nawet tam bardzo mówi, że dla Ferrari opłacałoby się zapłacić tą karę za urwanie umowy z Lewisem, za zerwanie jej przedwcześnie, bo on ma do 2026 końca roku, do końca ma podpisaną umowę, z tym nawet, że mogą ją chcieć przedłużyć do 2007 roku.
Mhm. Tak.
Ale tak, 2027 dokładnie.
2027. <laughs>
I on tutaj mówi, że może bardziej by się opłacało zapłacić tą karę jednak i odzyskać troszeczkę pędu i troszeczkę życia w tym Ferrari przez właśnie nowego kierowcę, czyli Oliego Bearmana, nie?
Tylko ja się teraz tak zastanawiam, czy ma znaczenie, jaki kierowca tam przyjdzie, bo ja trochę mam wrażenie, że to po prostu jest problem w Ferrari. Że nieważne, który kierowca by tam nie przyszedł, to nie wiem, czy to coś zmieni za bardzo.
No. No spójrzmy na przykład na Carlosa Sainza, no bo ciężko ich nie porównywać, no są w takiej sytuacji, kiedy Lewis wstępuje na jego miejsce, logiczne, że patrzymy na Carlosa teraz i na to, co się dzieje po prostu z tymi dwoma kierowcami.
No właśnie. Tak.
Carlos poszedł do Williamsa, na początku każdy dawał czas, tak samo i Lewisowi, tak samo i Carlosowi.
Carlosowi.
No nowy bolid, wiemy jak to jest, no nie i w ogóle. No i nagle Carlos dowozi coraz lepiej i faktycznie ludzie mówią, że dla Williamsa tak, był na podium i w ogóle w Williamsie, nie w Ferrari, w Williamsie, gdzie tutaj można faktycznie mówić o przywracaniu po prostu dobrego imienia tego teamu, tego zespołu.
Dowozi. Nawet był na podium. W Williamsie. Tak.
A tutaj taki Hamilton, który miał być po prostu, nie wiem, nową nadzieją zamiast Carlosa i w ogóle dowozić nie wiadomo co, jakieś po prostu samo złoto po prostu do Maranello, a tu nic.
No. Jest prześcigany przez Carlosa często.
Jest i czekamy i cisza.
Nie ma.
I cisza i nie ma.
A sezon się kończy.
Dokładnie, a sezon już się kończy, więc no, nie ma żadnych pogłosek ze strony Ferrari, czy mieliby, tak jak tutaj ten Ralf Schumacher zaproponuje, żeby wymienić Hamiltona na Bearmana. No nie ma takich pogłosek, Ferrari nic na ten temat nie mówi. Lewis bardzo stracił chyba nadzieję już jakąś, można to usłyszeć w niektórych najnowszych wywiadach, że no, jest wściekły na team
Mhm. Jest strasznie.
i no, on czasem lubi przygwiazdoszyć, tak mi się wydaje, jest taką gwiazdeczką, no jest najdroższym dosłownie kierowcą, a nie dowozi tego, za co chce pieniądze, no nie?
Lubi. No jest to ciężka sytuacja i dla Ferrari, i dla Hamiltona.
No.
Nie wiem, może zaraz przestanie jeździć.
Ma 40 lat.
Ma 40 lat.
Zobaczymy. Zobaczymy.
Zobaczymy, co czas przyniesie i nowy sezon.
No, zobaczymy dokładnie.
Co się wydarzy.
No i czy Hamilton będzie dalej w Ferrari? Ja myślę, że tak, bo nie ma dalej jakichś pogłosek na ten temat, nic takiego.
Też myślę, że będzie. No bo Oliego Bearmana przecież nie wskoczą nagle.
<coughs> Znaczy mogliby.
Tak, bo tak mówi Schumacher.
Znaczy, no były takie przypadki, że wskakiwał nagle jakiś inny kierowca, tamten został wyrzucony, ale nie wiem, czy zrobią taką aferę z Lewisem akurat Hamiltonem, bo to jednak jest troszeczkę inaczej.
No tak. Z Lewisem też myślę, że nie.
On nie jest jakiś chyba bardzo problematyczny.
To nie jest po prostu Lewis, tylko to jest Lewis Hamilton.
Dokładnie. Siedmiokrotny mistrz świata, więc wiemy, o czym mówimy.
No.
Jeszcze może zostaniemy przy tym kąciku newsowym i powiedzmy o Norrisie,
Mhm.
który, tak jak ostatnio mówiłyśmy, dorównał rekordowi Michaela Schumachera.
No.
To było po wyścigu w Austin. Tak, w Austin mówisz, w Austin, dokładnie.
Tak, w Austin.
Dorównał temu, że 10 wyścigów swoich, 10 pierwszych wygranych na 10 różnych torach.
W różnych torach. Mhm.
I dorównał temu, bo Michael Schumacher właśnie chyba rocznik 92-94 właśnie też miał ten swój czas, kiedy 10 tych pierwszych wygranych miał na 10 różnych torach Formuły 1.
Tak.
Ale teraz Lando Norris już przebił ten rekord, ponieważ dorzucił do tego 11 wygraną na 11 po prostu torze właśnie w São Paulo.
Mhm.
I cały czas pamiętajcie, że nie mówimy ogólnie o wygranych,
Tak, tylko o pierwszej wygranej.
tylko cały czas ten ciąg jego wygranych, one są cały czas na różnych nowych torach. On coraz to zdobywa tak jakby nowe tory, na których wygrywa.
Tak.
I po prostu o to w tym chodzi. Takie trofea sobie do gablotki <laughs> zbiera, no nie? I warto powiedzieć, że właśnie Lando, jeżeli wygra teraz wyścig
Las Vegas.
w Las Vegas, to będzie miał 12, bo nie wygrał tam jeszcze. Jeżeli wygra w Katarze, będzie miał 13, ale jeżeli wygra w Abu Dhabi, to już przerwie tą swoją passę, bo w Abu Dhabi już wygrał w zeszłym roku, w zeszłym sezonie.
Mhm. I teraz pytanie, czy Lando <laughs> specjalnie nie wygra w Abu Dhabi?
No.
Czy wygra? No z drugiej strony opłacałoby mu się wygrać, bo to są punkty.
Oczywiście, że tak. Tak, a to jest po prostu jakiś rekord, który już pobił.
A teraz te punkty potrzebuje. No właśnie, już go pobił.
Rekord już pobił. Czy może to nie być celowe, może mu się noga powinąć po prostu i gdzieś tam wiemy, jak to wygląda, ale kurczę, bardzo, bardzo, bardzo ciekawa sytuacja z tym Lando teraz.
Może. No tak. No bo z tego rekordu nic za bardzo nie ma w sumie, oprócz tego, że to jest rekord jakiś.
No.
No a jednak jeśli wygra w Abu Dhabi, no to są to punkty, które są potrzebne.
Mhm. Więc liczmy na to, że będzie 13 zwycięstw, 13 pierwszych zwycięstw na 13 różnych torach Formuły 1, a 14 to będzie Abu Dhabi i będzie zwycięstwo <laughs> Lando Norrisa w klasyfikacji kierowców.
Tak. <laughs>
Miejmy nadzieję, że tak to będzie wyglądać.
Tak.
Co, zamykamy kącik newsowy, wchodzimy w kółko plotkarskie.
Tak. Kącik plotkarski, szykujcie herbatki.
Mamy taką plotkę.
<laughs> Czy ja wiem, czy to jest taka plotka?
<laughs> No, to nie jest taka plotka, bardziej moje obserwacje, które wysłałam do Oli.
Tak, ale już bardziej plotkarskie.
Ale taka plotkarska. Mianowicie chodzi o oświadczenie Charlesa Leclerca o jego zaręczynach z Alex.
Mhm.
Bo jeśli sobie przeczytacie na Instagramie, chyba na jego Instagramie to jest, napisał oświadczenie o jego relacji z Alex i co ciekawe, ani razu nie użył słowa typu moja miłość, kochanie, żadnego takiego emocjonalnego słowa.
Zero emocji.
Zero emocji. Wszystko było, że tak, Alex jest ważna dla mojej kariery.
Tak.
I tyle.
I takie bardzo dyplomatyczne, bo właśnie było pytanie o jego zaręczyny i o ten związek i w ogóle.
Bardzo dyplomatyczne.
I on właśnie się tak wypowiadał, jakby Alex, nie wiem, była częścią jego kariery, a może, nie wiem, czy to była kwestia tego, że nie chciał za bardzo prywatą się dzielić.
Ale nawet jeśli to, gdy porównacie sobie, jak wygląda choćby to, jak Max opisuje Kelly, nie?
Mhm.
No to widać po Maxie, że on dosłownie pała do niej taką miłością, jak o niej mówi.
No i nie kryje się z tym, no nie? A tu jednak to oświadczenie Alexa brzmiało bo oświadczenie Charlesa w sprawie Alex brzmiało tak całkiem sucho.
Nie kryje się. Charlesa. No i jeszcze, jak tak sobie myślałam o tym, to w sumie jak jest ten pierwszy post, jak się zaręczyli z ich pieskiem, gdzie Leo ma napisane Dad wants to marry you, to jest dopisane potem, że she said yes i tak dalej i tam też nie ma nic więcej. Że it's a big love albo coś takiego. No, nie ma takich rzeczy.
No nie ma. Nie ma czegoś takiego. Także to są takie nasze ploteczki i takie nasze przemyślenia względem tego, że tak na początku wszystkie tutaj dziewczyny były załamane, bo Charles Leclerc jest już zaklepany, ale potem jednak kurczę,
A, takie nasze przemyślenia. <laughs> Nie widać tych emocji, może to jest po prostu ruch PR-owy, ale
ale te emocje grzeją.
grzeją, grzeją, no.
Wiadomo, jak to jest, no nie, więc jesteśmy ciekawe też, jak to tam u nich wygląda od kuchni.
Tak. No i dobra, zamykamy kącik plotkarski na dziś i przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka głównego, czyli do zespołu, o którym mówiliśmy na samym początku, czyli Racing Bulls.
Racing Bulls. Mhm, dokładnie. No i dla Racing Bulls aktualnie jeździ Liam Lawson, który jest 14 w klasyfikacji kierowców, i Isack Hadjar, który jest 10 w klasyfikacji.
Mhm.
O ile o Liamie, ja na przykład mam takie zdanie, że jest taki nijaki. W sumie, no jakby go zabrakło na torze, to bym nie zauważyła.
No po prostu neutralny jest. A można dodać, że Liam Lawson jeździ z numerkiem 30.
Tak. No, dokładnie, z numerkiem 30, więc tak, kropka.
Tak, kropka.
Kropka, dokładnie. No i tak, i z ciekawostek jest z Nowej Zelandii.
Liam Lawson numer 30, kropka. No i to w sumie...
Znaczy, <laughs> nie no, dobra, możemy powiedzieć.
<laughs>
No dobra, bo ja tak same negatywy.
A miało być neutralnie.
A miało być neutralnie, ale możemy powiedzieć, że W sumie on w Formule 1 jest już jakiś czas, ponieważ on wstąpił za Daniela Ricciardo, który w 2023 złamał sobie rękę podczas treningów chyba. I właśnie wtedy Liam Lawson w trakcie trwającego już sezonu wskoczył na jego miejsce, wszedł do jego bolidu. W Drive to Survive można tam, były w związku z tym dramy takie, że no, że teraz jest ich trzech na jedno i w jednym teamie, bo Ricciardo też tak za bardzo nie chciał się wycofać z tego, więc tak bardzo pokazują, jakby było po prostu, jakie są te memy, że it's finally me and you and you and me and our friend Steve, no nie?
No.
I nawet Ricciardo jeszcze z niesprawną ręką już cały czas gdzieś tam zawsze było tych trzech kierowców i nie wiadomo było, czyj jest ten drugi fotel, no i właśnie Liam Lawson był w środku tego zamieszania, bo wszedł za Ricciardo wtedy do tego.
Okej.
Więc i prześcignął wtedy w kwalifikacjach, prześcignął wtedy w Q3 albo Lewisa Hamiltona, albo Maxa Verstappena.
Verstappena.
Właśnie to tak zaimponowało też tutaj temu zespołowi, że no jednak właśnie dlatego nie wiem, którego, pamiętam tylko, że któregoś mistrza świata z tych dwóch, ale nie wiem, którego wtedy. Więc no prześcignął go, więc jakimiś tam umiejętnościami się musiał wykazać, żeby tam to miejsce swoje zdobyć, prawda?
No tak. No i co? Liam Lawson, dobry chłopak, zawsze dzień dobry mówi na klatce.
<laughs>
<laughs> I druga trochę ciekawsza postać to jest Isack Hadjar, który jest aktualnie 10. w klasyfikacji. Ogólnie to prezentuje Francję jako kierowca, ale jest pochodzenia algierskiego. Jego rodzice mają pełne obywatelstwo. I z takich ciekawszych rzeczy co do Isaaca, jak sobie prześledzicie jego nagrania z F2 przynajmniej, choćby z F2, to często można na radiu usłyszeć, jak tam klnie albo jest dosyć <laughs> ekspresyjny, z czego był dosyć znany. I jak przychodził do F1, to mu często mówili, że musisz się uspokoić na tym radiu, bo będziesz miał kary za to, bo są duże kary za to. Jak się odwala na radiu i się krzyczy jakieś takie niezbyt...
Wulgarne rzeczy.
Dokładnie tak. Jak zobaczycie sobie pierwsze wyścigi z tego sezonu, to często komentatorzy mówią: no, Isack Hadjar dzisiaj delikatnie na tym radiu, tak całkiem chyba się trochę ogarnął.
Mało wulgaryzmów.
<laughs> Mało wulgarne, mało wulgarne.
Ja myślę, że jak oni widzą, że Isack coś mówi w radiu, to oni od razu to kancelują i po prostu nie wyświetlają tego.
Tak. Ale Isack też powiedział, że się nauczył najpierw wykrzyczeć, a potem odpalić radio, a nie na odwrót.
Dobrze, no szczerze, no Yuki Tsunoda też miał niewyparzony język.
No tak.
No taki mały, ale wariat, prawda?
Mhm.
<laughs> Więc, no a widzimy, że przystopował i teraz naprawdę już chyba nie ma tak wielkich dram, no teraz są też ogromne kary dla zespołu za przeklinanie przecież za...
No tak, przecież FIA dodało te nowe zasady, że nie można przeklinać.
Tak, dokładnie, no ale jednak no muszą się chłopaki dostosować, że nie mają wyboru za bardzo.
Gadałyśmy o tym na którymś odcinku, że to jest bez sensu w ogóle. No nie.
Isack Hadjar jest w ogóle moim rówieśnikiem, bo urodził się tego samego roku co ja.
Jest kilka dni młodszy ode mnie.
No i widzisz, a on jeździ bolidem, a ty co robisz? Podcast nagrywasz.
No o nim.
<laughs> No, o nim.
Co ja zrobiłam, żeby się tutaj znaleźć w tym miejscu w moim życiu? Zamiast w bolidzie, no nie? Kurczę, no naprawdę, no ale to boli. To boli. Jeszcze jak ktoś jest starszy, okej.
Trochę boli, nie?
Ale jak ktoś jest w moim wieku,
No, on jest młodszy ode mnie, to jeszcze gorzej.
dużo tam jest młodszych od ciebie.
Przestań. Przestań tak brzydko mówić.
No,
Max nie jest. I to wystarczy. I Carlos Sainz.
Lewis Hamilton też nie.
I Lewis Hamilton ma 40 lat, przepraszam bardzo.
Wracając do poważnych sytuacji i do poważnej rozmowy, Racing Bulls są szóści w klasyfikacji konstruktorów.
Wysoko. Jak na takie, bo to są głównie rookies, którzy jeżdżą w tych.
Wysoko! Tak, bo dobrze wiemy, że jest to team, który tak jakby szlifuje sobie talenty do Red Bulla. Przynajmniej taki był zamiar założenia tego teamu, że idą tam kierowcy, którzy aspirują na to siedzenie w Red Bullu, no nie?
Tak. Mhm. No.
Na przykład tak też jeździł Max Verstappen dla Toro Rosso i później dostał się do Red Bulla, no nie? Jeździł Carlos Sainz, jeździł Daniel Ricciardo, który właśnie z Toro Rosso przeszedł do, albo z Alfa Tauri, nie pamiętam jaką nazwę miał ten team, ale cały czas mówimy o tym samym teamie, no nie?
Mhm. Tak.
Yuki Tsunoda, który przecież też dla Red Bulla, dokładnie.
Dla Red Bulla jeździ teraz.
Pierre Gasly na przykład też dla <laughs> Pierre Gasly.
Pierre Gasly.
<laughs> Tak, dokładnie, dla Alfa Tauri, no nie? Więc no takie swoje po prostu jakieś talenty Red Bull tam zawsze szlifował. Teraz już troszeczkę to zeszło na drugi tor i właśnie bardziej w tych klasyfikacjach konstruktorów no wybijają się do przodu jako po prostu osobny team.
Mhm.
Są traktowani już. Fajnie, dobrze, ciekawie.
Dobrze.
Także no.
No.
Nie wiem, czy dalej, na przykład, myślę, że dalej jest ta perspektywa objęcia fotela w Red Bullu dla jeżdżących w Racing Bulls.
Na pewno, tym bardziej, że pewnie chodzi o to, wiadomo, drugie siedzenie, na którym jest Yuki Tsunoda. Chociaż Yuki Tsunoda chyba już ma klepnięte miejsce na...
Ma?
No właśnie, wydaje mi się, że już jest że już wszyscy mają potwierdzone, ale mogę się mylić.
Mhm.
Second seat 2026 F1 Red Bull. Sprawdźmy to. Co? Tu są jakieś dziwne rzeczy.
Pogłoski.
Pogłoski jakieś, bo tutaj jest właśnie napisane, że Isack Hadjar miałby objąć drugie miejsce, ale że nie ma jeszcze informacji. Druga informacja mówi, że Yuki Tsunoda albo Liam, albo Arvid Lindblad.
Nie znam.
Tak, więc ja się nie wypowiadam. Wycofuję się z tej odpowiedzi.
Wycofuję się z tego.
Poproszę inny zestaw pytań.
Tego nie było, za trudno się wylosowało. Także no, jeżeli szóści są w klasyfikacji konstruktorów, a Ferrari jest czwarta?
Nie ma jeszcze powiedziane.
No, nie ma, jest Verstappen.
Czyli nie wiadomo, tak, jest tylko Verstappen.
Bo ma do 2028 ma podpisany kontrakt.
Informacja sprzed 3 dni, że na razie jest tylko
Verstappen.
Verstappen. <laughs> Że jest tylko Verstappen.
Verstappen. No. Więc nie znamy jeszcze tego.
Nie.
No, wiemy, że drugie siedzenie jest przeklęte, więc zobaczymy, kto tam wyląduje na nim, no nie?
Tak.
Jakby Isaac, powodzenia. Szczerze powodzenia, jakby jeśli już to spoko.
No.
Naprawdę, że...
Tym bardziej, że Isaac przecież jest właśnie, który mówiliśmy, 10 teraz, nie?
<clears throat> Tak.
W klasyfikacji. A Yuki Tsunoda jest który?
10. Isaac jest 10 i...
Aż sprawdzę. Yuki Tsunoda. Klasyfikacja. Gdzie wszystko na bieżąco. 19. O mój Boże.
Serio?
O mój Boże.
Nie, bo my o Red Bullu w sumie mówiłyśmy...
17. 17.
Coś czuję, że wiemy dlaczego to drugie siedzenie Red Bulla nie zostało jeszcze klepnięte i nie został potwierdzony ten Yuki.
Chyba tak.
Myślimy, że na dniach to się musi okazać, co z tym drugim siedzeniem.
Nie, czekaj, ja to muszę sprawdzić. To na pewno jest 17 miejsce? To jest trochę aż dziwne. F1 Standings. Bo to jest jakiś... Dobra, pierwszy jest Norris i tak dalej, to wiemy, kto i jak.
Norris, Piastri, Verstappen.
Hadjar 10, Bearman 11 w ogóle z Haasa. Lawson 14, Yuki Tsunoda jest 17. Yuki, co się stało?
No, jakby jeżeli podmienimy Yukiego i podmienimy Isaaca, to w sumie agresja się zgadza.
<laughs>
Wzrostem chyba Isaac przebija Yukiego, bo ma 1,70 m.
No myślę, że wszyscy przebijają Yukiego wzrostem.
A,
No.
<clears throat> dobra, no, więc <clears throat>
<clears throat> Tak.
kończymy.
Kończymy to, bo to jest straszne, wiecie. Nie.
Powiedziałyśmy wszystko, co chciałyśmy powiedzieć w tym odcinku.
I wystarczy. Widzimy się za tydzień.
Aż nadto, dokładnie. Widzimy się.
Zostawiamy Was z informacją, że Yuki Tsunoda jest 17 w tabeli. Pa!
Pa!
Pa!